Maciej Biskup, witam Państwa serdecznie we wtorek dwunastego marca i zapraszam na wydarzenia. A w programie dzisiaj między innymi zagłodzone kury na terenie fermy.
To były stosy trupów.
Areszt dla nożownika z galerii handlowej.
Podejrzany przyznał się do popełnienia zarzucanego mu czynu.
Tysiące zagłodzonych kur, a obok nich leżące już martwe. Taki widok zastali przedstawiciele otwartych klatek na fermie pod Legnicą. Ptaki nie były karmione, nie otrzymywały też wody. Właściciel fermy nie podawał zwierzętom jedzenia, bo jak tłumaczył, nie miał pieniędzy. Sprawą fermy spod Legnicy zajmuje się między innymi policja i prokuratura.
Wszystko zaczęło się od anonimowego zgłoszenia osoby zaniepokojonej sytuacją na fermie kurczaków niedaleko Legnicy. W anonimie do przedstawicieli otwartych klatek pisano, że kury nie otrzymywały paszy, a ich stan pogarszał się z dnia na dzień. To, co przedstawiciele stowarzyszenia wspólnie z Powiatową Inspekcją Weterynarii zastali na miejscu, przerosło najgorsze oczekiwania.
Naszym oczom ukazał się makabryczny widok. Kilka tysięcy kur po prostu leżało. To były stosy trupów, kury leżały martwe. Te, które pozostały przy życiu, były po, po prostu pośród tych trupów. Kury były w bardzo złej kondycji, były bardzo zabiedzone. Te, które przeżyły, były tak słabe, że nie mogły po prostu ani się ruszać, nie mogły pić, nie mogły jeść, jak dostały paszę.
Wszystkie kury były wycieńczone i wychudzone, w efekcie czego traciły upierzenie, przestały znosić jajka. W kurnikach obok wciąż żywych zwierząt poukładane były stosy setek martwych kurczaków.
I okazało się, że rzeczywiście przez kilka dni ptaki nie otrzymywały pokarmu i było przez to wiele upadków. Z około trzydziestu tysięcy sztuk kur reprodukcyjnych w wieku sześćdziesięciu tygodni z każdego kurnika, bo było cztery kurniki na fermie, czterysta sztuk padło W krótkich, w przeciągu może kilku, kilkunastu dni właśnie z powodu niedożywienia.
Ferma w Lisowicach jest zarodową hodowlą brojlerów. Ze znoszonych przez kury jajek wykluwają się kurczaki hodowane później na mięso. W czterech wielkich halach przebywało tam łącznie blisko trzydzieści tysięcy kur. Właściciel fermy zostanie oskarżony o znęcanie się nad zwierzętami ze szczególnym okrucieństwem.
Skontaktowaliśmy się z właścicielem, który wyjaśnił sprawę, że nie miał pieniędzy na zakup kolejnych partii paszy dla ptaków. Nie poinformował o tym o nas, nas ani nikogo. Mówił, że urząd skarbowy, ale to już no, nie było dla mnie to żadnym wytłumaczeniem. Dlatego też poinformowaliśmy policję, gdyż niekarmienie zwierząt, które się utrzymuje i jest się ich właścicielem, jest przestępstwem i zgłosiliśmy do organów ścigania, które w ten sam dzień razem z nami rozpoczęły też dochodzenie w tej sprawie.
Będziemy cały czas monitorować sprawę tej fermy, ponieważ na tej fermie cały czas pozostały zwierzęta. Te zwierzęta są w takim stanie, które po prostu uniemożliwia ubój, więc będziemy dalej monitorować, jak, jak wygląda sytuacja, czy zwierzęta będą dostawały pokarm i jaki będzie ich dalszy los.
W miejscowości Lisowice jest kilka ferm kurzych, a to nie jedyna sprawa, którą zajmują się policjanci. Niedawno pożar strawił tam jeden z kurników, gdzie znajdowało się tysiące kur. Policja sprawdza, czy nie doszło do celowego podpalenia.
Nożownik z Galerii Dominikańskiej najbliższe trzy miesiące spędzi w areszcie. Wrocławski sąd przychylił się we wtorek do wniosku o zastosowanie środka zapobiegawczego wobec Turka, który w sobotni wieczór zamordował dwudziestoletniego studenta z międzynarodowej wymiany Erasmus.
Dwudziestodziewięcioletni obywatel Turcji, który oskarżony jest o zabójstwo we wrocławskiej Galerii Dominikańskiej, najbliższe trzy miesiące spędzi w areszcie.
Sąd na wniosek Prokuratury Rejonowej dla Wrocławia Stare Miasto zastosował wobec podejrzanego Muhammeda R. środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na trzy miesiące.
W poniedziałek Turek usłyszał zarzut zabójstwa, za co może mu grozić nawet kara dożywotniego pozbawienia wolności.
Podejrzany przyznał się do popełnienia zarzucanego mu czynu, złożył wyjaśnienia, jednakże z uwagi na dobro postępowania ich treści obecnie ujawnić nie można.
Przypomnijmy, że do zdarzenia doszło w ubiegłą sobotę w centrum Wrocławia. Z ustaleń prokuratury wynika, że mężczyzna w trakcie kłótni zadał dwudziestoletniemu rodakowi z Turcji kilkanaście ciosów nożem, a następnie próbował uciec z miejsca zdarzenia. Zatrzymać udało się go dopiero uzbrojonym policjantom.
Policjanci, dobiegając na miejsce, dobyli broń służbową, wezwali mężczyznę do odrzucenia tego noża, co też on uczynił. Następnie policjanci go obezwładnili i skutecznie zatrzymali.
Ofiarą nożownika był dwudziestoletni student z wymiany międzynarodowej Erasmus, który w Polsce uczestniczył w zajęciach Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Legnicy. O tragicznej śmierci studenta poinformowała również jego macierzysta uczelnia Uniwersytet Selçuk.
Właściciele firmy Ekosolar prowadzącej składowisko przy ulicy Dobrzejowskiej w Legnicy odpowiedzą przed sądem. Małżeństwo G prowadziło spółkę zajmującą się zbieraniem, magazynowaniem i przetwarzaniem odpadów. Zarzuty prokuratorskie dotyczą przetwarzania wbrew przepisom odpadów w warunkach zagrażających życiu lub zdrowiu człowieka. Przypomnijmy, że na składowisku doszło do wielkiego pożaru w maju dwa tysiące siedemnastego roku.
Przedstawiciele prokuratury podkreślają, że skutkiem pożaru było uwolnienie do atmosfery gleby oraz wody, chmury pyłu i substancji trujących, które mogły być groźne dla życia i zdrowia ludzi. Małżeństwo usłyszało zarzuty.
Te zarzuty to nieodpowiednie postępowanie z odpadami, zanieczyszczenie środowiska w znacznych rozmiarach oraz nieumyślne sprowadzenie zdarzenia powszechnie niebezpiecznego w postaci pożaru tego zaistniałego w lipcu dwa tysiące siedemnastego roku i w związku z tym gwałtownego rozprzestrzeniania się substancji trujących.
Ewa G. i Tomasz G. mieli w ten sposób składować śmieci od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące osiemnastego roku.
Podejrzani mieli w ramach prowadzonej działalności gromadzić te odpady i następnie je przetwarzać, a zatem nie powinni byli składować ich, magazynować w dłuższym okresie czasu. Tymczasem dowody wskazują, że podejrzani przetwarzali, składowali odpady komunalne, a w tym odpady niebezpieczne i inne odpady, a także odpady, które powstały w wyniku tego pożaru z dwa tysiące siedemnastego roku. Czynili to wbrew decyzjom administracyjnym, wbrew przepisom ustawy o odpadach i z ustaleń śledztwa wynika, że między innymi nie uzyskali zezwolenia na zbieranie określonych odpadów komunalnych, mieli tylko na niektóre z nich.
Małżeństwo G nie przyznało się do winy i odmówiło składania zeznań. Zastosowano wobec nich poręczenie majątkowe. Mają też zakaz prowadzenia działalności gospodarczej związanej ze zbieraniem, transportem, magazynowaniem, składowaniem i przetwarzaniem odpadów lub surowców wtórnych i pośredniczenia w obrocie tymi materiałami.
A dziś w programie jeszcze między innymi. Pirat drogowy jechał jak szalony.
Jechał swoim samochodem w terenie zabudowanym z prędkością stu czterdziestu siedmiu kilometrów na godzinę.
Trwa teatralne święto.
Publiczność dopisuje i są pełne sale.
Z prędkością prawie stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę pędził w terenie zabudowanym młody mieszkaniec powiatu leszczyńskiego. W ręce policjantów wpadł na krajowej dwunastce w Wilkowie.
Dwudziestotrzyletni pirat drogowy przekroczył dozwoloną w tym miejscu prędkość o dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, ale zawrotna szybkość nie była jego jedynym przewinieniem.
Jechał swoim samochodem w terenie zabudowanym z prędkością stu czterdziestu siedmiu kilometrów na godzinę, a więc prawie o sto kilometrów przekroczył dopuszczalną prędkość. No tam wchodzi jeszcze w grę przekraczanie linii ciągłej, wyprzedzanie nieprawidłowe.
Kierowca został zatrzymany, ale nie posiadał przy sobie prawa jazdy. Po sprawdzeniu w policyjnej bazie okazało się, że w ogóle nie ma uprawnień do kierowania. Uparcie twierdził jednak, że jest inaczej.
Ukaranie go mandatem na miejscu było niemożliwe, nie miał przy sobie prawa jazdy.
I twierdził, że prawo jazdy to posiada, więc do chwili wyjaśnienia całej tej sprawy będzie on, będziemy musieli wstrzymać się z, po prostu z karaniem tego kierowcy. No, byłoby to możliwe właśnie w momencie zatrzymania go, gdyby jego sytuacja prawna była jasna.
Nieodpowiedzialnemu mężczyźnie za przekroczenie dozwolonej prędkości grozi utrata prawa jazdy na co najmniej trzy miesiące, a jeśli okaże się, że nie miał uprawnień do kierowania, nawet pięć tysięcy złotych grzywny.
Na wnuczka, pracownika socjalnego czy administratora spółdzielni oszuści nie próżnują i wymyślają coraz to nowe metody wyłudzania pieniędzy. Teraz pojawiła się kolejna. Naciągacze podają się za żołnierzy powracających z wojennych misji.
Ofiarami takiej przestępczej działalności padają najczęściej starsze kobiety, które w dobrej wierze oddają naciągaczom nawet po kilkadziesiąt tysięcy złotych. Tak było w przypadku siedemdziesięciodwuletniej Głogowianki. Jej naiwność wykorzystał poznany na portalu społecznościowym mężczyzna udający amerykańskiego wojskowego.
Ten człowiek po prostu podawał kolejne powody, że musi coś załatwić, przesłać jakąś paczkę do Polski, że musi ponieść odpowiednie koszty na lotnisku związane z pobytem, z wjazdem. Oczywiście są to wszystko fikcyjne powody. Natomiast osoba, która dała się tutaj oszukać, wpłacała te pieniądze.
Kobieta straciła w ten sposób prawie osiemnaście tysięcy złotych. To kolejne zuchwałe oszustwo, którego można było uniknąć. Wystarczyła tylko odrobina przezorności i rozwagi.
Przede wszystkim ostrożność, przede wszystkim no, ograniczone zaufanie do drugiej osoby. Ostatnia rzecz, którą powinniśmy w takich sytuacjach czynić, to wpłata pieniędzy na wskazane konto.
O każdej próbie wyłudzenia pieniędzy powinniśmy od razu poinformować policję.
Festiwal trwa już tyle lat i bardzo gratuluję, mówiła Magdalena Zawadzka, aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna, honorowa patronka dwudziestej pierwszej edycji Polkowickich Dni Teatru podczas poniedziałkowej gali w auli Zespołu Szkół. Tradycyjnie już podczas uroczystości wręczone zostały złote miedziaki, nagrody przyznane przez publiczność za poprzednią edycję Obliczy Teatru.
Przed galą Magdalena Zawadzka spotkała się z dziennikarzami. Jak wyznała, nad przyjęciem patronatu honorowego podczas dwudziestych pierwszych Polkowickich Dni Teatru nie wahała się ani chwili.
Ewenementem jest to, że małe miasteczko liczące dwadzieścia tysięcy mieszkańców potrafi ściągnąć swoim entuzjazmem, swoją profesjona- swoim profesjonalizmem w organizacji, ściągnąć teatry z odległych, dużych miast Polski.
Zainteresowanie spektaklami jest duże, niektórzy od lat uczestniczą w teatralnym maratonie.
Wybrałam tylko cztery właśnie.
Bo drogie bilety są trochę.
W piątek byłam, teraz jutro będę jeszcze na, na e, ostatni spektakl. To znaczy kupowałam pojedyncze, ale tu rozmawiałam z paniami, że będą jeszcze pojedyncze bilety.
Jest nam niezmiernie miło, że to już dwudziesta pierwsza edycja, po pierwsze. Po drugie, że co roku biorą udział w niej takiej znakomitości. No i najważniejsze, że polkowicka publiczność dopisuje i są pełne sale.
Podczas gali Magdalena Zawadzka mówiła, tu cytat, ten festiwal wrósł już w krwiobieg miasta i myślę, że należy podziękować włodarzom miasta, którzy nie żałują pieniędzy na zorganizowanie tak wspaniałego przedsięwzięcia. Tradycyjnie już podczas gali wręczone zostały złote miedziaki, nagrody przyznane przez publiczność za poprzednią edycję Obliczy Teatru.
Zapowiadany przez Głogowską Komunikację Miejską projekt reorganizacji systemu transportu zbiorowego miał wejść w życie w marcu, ale stanie się tak dopiero w czerwcu. Pasażerów czeka prawdziwa rewolucja.
Proponowane przez komunikację miejską zmiany obejmują nie tylko modyfikację przebiegów już istniejących tras, ale także uruchomienie zupełnie nowych połączeń.
Trzeba wspomnieć, że od dwunastu lat praktycznie nie robiliśmy żadnych zmian w rozkładach jazdy. Stwierdziliśmy, że układ komunikacyjny miasta na tyle się zmienił, powstały też nowe osiedla, że należałoby to dopasować do bieżącej sytuacji. W związku z tym autobusy pojawią się na nowych ulicach, gdzie do tej pory nie jeździły. Nowe przystanki, które w Głogowie będą urządzone, to są przystanki na Armii Krajowej, na ulicy Zielonej, czyli na osiedlu Górków, w pobliżu Starego Miasta, czyli na ulicy Kołłątaja.
Zmieniona zostanie także numeracja poszczególnych linii z dwucyfrowej na łatwiejszą do zapamiętania, jednocyfrową.
Linia numer zero to będzie obecna linia zero, linia numer jeden to obecna linia sześćdziesiąt jeden, linia numer dwa to obecna linia pięćdziesiąt dwa, linia trzy to obecna linia pięćdziesiąt trzy. Numeru cztery na dzień dzisiejszy czy na początek nie będzie, to będzie to pozostawiony numer na ewentualne przyszłe linie, które może kiedyś jeszcze powstaną. Numer pięć to będzie planowana linia pięćdziesiąt pięć, numer sześć to obecna linia pięćdziesiąt, numer siedem to obecna linia pięćdziesiąt siedem, natomiast numer osiem i numer dziewięć to planowana linia, która połączy linię pięćdziesiąt cztery i linię pięćdziesiąt sześć.
Do tej pory pasażerowie nieposiadający głogowskiej karty miejskiej mogli zakupić bilety autobusowe wyłącznie u kierowcy, co często powodowało opóźnienia odjazdów. Rozwiązaniem tego problemu mają być specjalne automaty montowane w pojazdach.
Chcemy wprowadzić kasowniki, dzięki którym będzie można bezpośrednio w kasowniku zakupić bilet jednorazowy zamiast kupowania biletu u kierowcy. I dodatkowo chcemy, aby można było doładować kartę miejską przez internet.
Aby ułatwić pasażerom przyzwyczajenie się do wprowadzanych zmian, przygotowane zostaną specjalne ulotki, które rozjaśnią wszelkie komunikacyjne zawiłości.
I na dziś to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.